Dramatycznie wzrasta liczba osób, u których dochodzi do zaburzeń w tym sprawnie funkcjonującym mechanizmie regulującym pobór pokarmu, jakość pokarmu i prowadzących do wydatkowania energii. Coś zaczyna nie działać. Te czynniki są najczęściej niezależne od osoby, która na tę chorobę choruje. To nie wina pacjenta, to nie wybór pacjenta, to nie lenistwo, o które bardzo często są oskarżani pacjenci chorujący na tę chorobę. Tak łatwo wskazuje się palcem, zobacz, to idzie ten, to idzie tam, pewnie za dużo zjada, pewnie się obżera. To niezwykle stygmatyzujące, niczym nieusprawiedliwione określenia, nie mające nic wspólnego z rzeczywistością, a nawet jeśli kogoś zobaczymy, że zjada więcej, to być może u tej osoby są silne zaburzenia w ośrodku głodu, który powoduje proszę, potrzebuję, daj mi jeść, daj mi jeść, nie daje spokoju tej osobie, co widzimy w trakcie terapii, kiedy nagle potrafimy ten mechanizm korygować.
Głodu.